Dzień dobry, witam na otwarciu ofert w postępowaniu o udzielenie zamówienia publicznego prowadzonego w trybie podstawowym na remonty cząstkowe dróg gminnych o nawierzchni bitumicznej na terenie gminy Nekla w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Zamówienie zostało podzielone na dwie części i zamawiający na sfinansowanie pierwszej części, czyli wbudowanie masy asfaltowej na gorąco, zamierza przeznaczyć kwotę stu dziewięćdziesięciu jeden tysięcy złotych. Natomiast na część drugą, czyli remonty patcherem, sto dwadzieścia jeden tysięcy pięćset złotych. Do wyznaczonego terminu składania ofert wpłynęły cztery oferty i przystępujemy do otwarcia etapu.
Oferta numer jeden została złożona przez firmę Domi Agnieszka Nowacka z siedzibą w Kórniku. Oferta została złożona na obie części i wykonawca zobowiązuje się wykonać zamówienie dla pierwszej części za kwotę netto stu pięćdziesięciu sześciu tysięcy złotych i wartość robót brutto sto dziewięćdziesiąt jeden tysięcy osiemset osiemdziesiąt złotych. I dla tej części wykonawca deklaruje termin płatności faktur dwadzieścia osiem dni. Natomiast w zakresie części drugiej wykonawca przedstawił ofertę na wartość netto osiemdziesiąt jeden tysięcy złotych, natomiast wartość brutto dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy sześćset trzydzieści złotych i wykonawca dla tej części również zadeklarował termin płatności faktury dwadzieścia osiem dni. Oferta numer dwa została złożona przez firmę robót drogowych Krzysztof Kukulski z siedzibą w Kijewie.
Wykonawca złożył ofertę w zakresie drugiej części, czyli remonty nawierzchni remonterem typu patcher i zadeklarował wartość netto sto siedemdziesiąt siedem tysięcy złotych, wartość robót brutto dwieście siedemnaście tysięcy siedemset dziesięć złotych i wykonawca deklaruje termin płatności faktury dwadzieścia osiem dni. Oferta numer trzy została złożona przez firmę usługowo-handlową Anna, Anna Białobrzycka z siedzibą w Gnieźnie. Wykonawca złożył ofertę w zakresie dwóch części. Dla pierwszej części przedstawił następującą ofertę. Wartość netto dwieście trzydzieści jeden tysięcy złotych, wartość robót brutto dwieście osiemdziesiąt cztery tysiące sto trzydzieści złotych. Wykonawca zadeklarował termin płatności faktury dwadzieścia osiem dni. Natomiast w zakresie drugiej części wartość netto to sto czterdzieści pięć tysięcy osiemset złotych, natomiast wartość brutto robót sto siedemdziesiąt dziewięć tysięcy trzysta trzydzieści cztery złote i termin płatności faktury również zadeklarował dwadzieścia osiem dni. I oferta numer cztery została złożona przez firmę Transbruk Marek Begier spółka komandytowo-akcyjna z siedzibą w Nekli. Tutaj wykonawca złożył ofertę w zakresie pierwszej części i zobowiązuje się wykonać zamówienie za wartość netto dwieście osiemdziesiąt trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt złotych, wartość robót brutto trzysta czterdzieści osiem tysięcy pięćset dwadzieścia złotych i pięćdziesiąt groszy. Wykonawca zadeklarował termin płatności faktur dwadzieścia osiem dni. Dziękuję za uwagę.